Witam Was serdecznie w Celi Śmierci. Opowiem Wam dziś o człowieku, który jako ostatni w historii Connecticut w U S A miał zostać poddany karze śmierci. Jego liczne procesy były śledzone przez całą społeczność Connecticut i Nowego Jorku, a w jego obronie stanął nie kto inny jak sam prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. A w Celi Śmierci jesteśmy z Richardem Roszkowskim. Roszkowski urodził się w Stanach Zjednoczonych w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym w rodzinie polskich imigrantów. Jeśli rodzice Richarda mieli nadzieję na spełnienie amerykańskiego snu albo świetlanej przyszłości dla syna, to niestety się pomylili. W swym dorosłym życiu Richard nie dorobił się niczego. Pomieszkiwał w wynajmowanych pokojach, chwytał się dorywczych prac, a co najgorsze, nadużywał narkotyków, w tym ciężkich narkotyków jak heroiny i kokainy crack. Roszkowski pomimo braku stałego adresu zamieszkiwał w miasteczku Trumbull w Connecticut w hrabstwie Fairfield. Jak wspomniałam już wcześniej, imał się różnych dorywczych prac. Jedną z nich była pielęgnacja drzew, głównie ich przycinanie. Tę pracę miał dzięki znajomemu zajmującemu się na co dzień tym fachem Thomasowi Gaudetowi. Pomyślicie więc, że Richard to jednak nie zupełne dno, bo jednak jakąś tam pracę ma. No niby tak, ale w wolnych chwilach Richard sprzedaje też narkotyki, żeby dorobić. Narkotyki, które sam też zażywa, więc interes idzie raczej słabo. W pewnym momencie swojego życia Richard poznaje Holly Flannery. Mieszkają po sąsiedzku. Holly mieszka z mężem i córeczką Kylie. Jednakże małżeństwo Holly przeżywa kryzys i wdaje się ona w romans z Richardem. Jest to romans burzliwy, najprawdopodobniej z powodu wybuchowego charakteru Richarda i jego uzależnień. W pierwszej połowie dwa tysiące szóstego roku Holly kończy romans i oświadcza Richardowi, że między nimi koniec. Ale Richard nie mógł przyjąć tego do wiadomości. Był wściekły, zaczął obsesyjnie śledzić Holly, obserwował każdy jej ruch, wystawał pod jej domem. Rankiem siódmego września dwa tysiące szóstego roku Holly szykowała swoją córkę do szkoły. Miał być to dziewczynki pierwszy dzień w tej szkole, była więc zapewne podekscytowana, ale i nerwowa. No, zapewne wiele emocji dla dziewięciolatki, bo tyle lat właśnie miała Kylie. Thomas Flannery, tata Kylie, pożegnał się z rodziną i wyszedł do pracy, jak co dzień.
Wtedy do drzwi ich skromnego domku w dzielnicy North End miasta Bridgeport, to jest dzielnicy przylegającej do miasteczka Trumbull, zapukał Richard Roszkowski. Kiedy Holly otworzyła, wymierzył w nią pistolet i kazał jej i jej córce Kylie wyjść z domu, po czym odjechali razem samochodem Holly. Richard kazał się zawieźć na ulicę Seaview Avenue, to jest jedna z takich głównych, bardzo ruchliwych, dużych ulic w Bridgeport, podając jej dokładny adres. A był to adres domu, w którym pokój wynajmował Thomas Gaudet, ogrodnik, który, jak już wspomniałam, angażował właśnie czasem Richarda do przycinania drzew. Na oczach Holly i dziewięcioletniej Kylie wycelował pistolet w Thomasa i zastrzelił go. Dlaczego? Podejrzewał, że Holly ma z nim romans. Ponoć ona sama właśnie wyznała Richardowi ten fakt, w cudzysłowie fakt, mając zapewne nadzieję, że w końcu się od niej odczepi. Richard był jednak chorobliwie zazdrosny. Niestety krwawym wydarzeniom nie było jeszcze końca. Richard złapał przerażoną Holly za szyję w takim uścisku zapaśniczym, że nie mogła się wyrwać i wycelował jej pistolet w głowę. Zrozpaczona Holly zdążyła krzyknąć tylko: nie na oczach mojej córki, kiedy Richard, Richard pociągnął za spust i zabił kobietę. Naoczni świadkowie tak opisują, co wydarzyło się dalej. I tutaj w moim tłumaczeniu. Dziewczynka biegła przestraszona wzdłuż ulicy. Na nogach miała biało-srebrne klapki. Mężczyzna gonił za nią i postrzelił ją w plecy. Upadła na chodnik, ale była przytomna. Mężczyzna podszedł blisko i gdy ona błagała o litość, oddał dwa strzały w jej głowę. W dwa tysiące dziewiątym roku Roszkowski został oskarżony o potrójne morderstwo. Ława przysięgłych jednocześnie orzekła o winie i sędzia John Blowy wydał wyrok skazujący Roszkowskiego na śmierć poprzez zastrzyk trucizny za morderstwo Kylie oraz wyroki dożywotniej kary więzienia za morderstwa Holly i Thomasa. Dzień egzekucji wyznaczony został na drugiego października dwa tysiące dziewiątego roku. Rodzinom ofiar ulżyło. W sądzie płakali i ściskali się, uznali bowiem, że sprawiedliwości stało się zadość. Tym bardziej, że Roszkowski nie zdawał się żałować swojego czynu. Nie przeprosił, nie wykazywał żadnych emocji, nie mrugnął nawet okiem, kiedy rodziny ofiar zeznawały, jakie były ofiary Roszkowskiego za życia. Pozostawał zimny jak lód, nawet kiedy dziadek Kylie, i to mnie jakby chyba najbardziej złapało za serce, kiedy o tym czytałam, kiedy dziadek Kylie opowiadał, jak bardzo dziewczynka lubiła jeździć na rowerze, skakać na trampolinie, jak kochała konie, była taka naprawdę pełna życia, pełna marzeń.
Niestety dla rodzin, a bardzo stety dla Roszkowskiego, wyrok okazał się nieprawomocny. Doszło bowiem do urzędowej pomyłki podczas instruowania ławników. Roszkowski nadal uznany był za winnego, ale wymiar kary pozostawał nieustalony. Procedury trwały, a Roszkowski czekał w więzieniu na rozwój wydarzeń. W dwa tysiące dwunastym roku sprawa Roszkowskiego wrzała. Adwokat Roszkowskiego, Michael Courtney, za wszelką cenę starał się pomóc swojemu klientowi. Sprawa tutaj, czy ta część konkretna sprawy, owiana jest do pewnego stopnia tajemnicą, ale Courtney dotarł do pewnego świadka, który znał Roszkowskiego i mógł jakoby potwierdzić, że Roszkowski borykał się z problemami zdrowia psychicznego, ale w zasadzie był dobrym człowiekiem i w rozrachunku kara śmierci byłaby w jego przypadku zbyt surowa. Jednakże ów świadek to był świadek koronny w jakiejś innej sprawie i tutaj właśnie tak do końca nie wiadomo, komu pan Courtney nadepnął na odcisk, ale martwił się do tego stopnia, że wynajął, uwaga, uwaga, adwokata. <laughs> Sam będąc przecież adwokatem. Martwił się, mówił, że martwi się, że policja aresztuje go w każdej chwili, więc naprawdę tam musiało coś być konkretnie na rzeczy. Ale martwił się też, że zaszkodzi Roszkowskiemu. W świetle tych wydarzeń Roszkowski stanął przed sądem i wniósł o możliwość reprezentowania samego siebie. Sędzia Robert Devlin odrzucił wniosek szóstego czerwca dwa tysiące dwunastego roku w trakcie przedprocesowego przesłuchania, a zarazem nakazał Michaelowi Courtneyowi kontynuację jego roli jako obrońcy Roszkowskiego. Mniej więcej w tym samym czasie wydarzyły się dwie kluczowe w tej sprawie rzeczy. Po pierwsze, gubernator Connecticut Dannel Malloy dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dwunastego roku podpisał nowy statut prawny eliminujący karę śmierci w Connecticut. Kruczek jednak był taki, że przepis ten dotyczył jedynie przyszłych spraw, a więźniów, którzy już oczekiwali na egzekucję, nie zwolniono z tej kary. Roszkowski był tutaj tak jakby między młotem a kowadłem. To była taka no, szara strefa, bo on w zasadzie z jednej strony był już skazany, jego sprawa już odbyła się, ale teoretycznie wyrok był, nie, teoretycznie i praktycznie wyrok był nieprawomocny, więc no, była to taka właśnie szara strefa. Drugim kluczowym wydarzeniem była ingerencja rządu Rzeczpospolitej Polskiej. W imieniu prezydenta R P Bronisława Komorowskiego oraz ówczesnego rządu polski konsul w Nowym Jorku złożył wniosek o zwolnienie Roszkowskiego z kary śmierci, a raczej właściwie wniosek o nieskazywanie go powtórnie na tę karę. I motywowano to tym, że Roszkowski posiada podwójne obywatelstwo i z tego tytułu Polska reprezentować go będzie jak własnego obywatela.
Dodano również, że w Polsce kary śmierci nie stosuje się bez względu na to, jak ciężkie przestępstwo popełni oskarżony. Sędzia Bluey rozpatrzył wniosek, ale kategorycznie go odrzucił. W dwa tysiące czternastym roku proces Roszkowskiego rusza ponownie. Rodziny ofiar znów przechodzą przez piekło, musząc przeżywać bolesne wspomnienia. Zeznają między innymi Florence Tipke, babcia Kylie, a teściowa Holly oraz matka Toma Gaudetta, Eileen Gaudet. Roszkowski zdaje się być innym człowiekiem niż dotychczas. W białej koszuli i w krawacie słucha ze spuszczoną głową słów rodzin jego ofiar. Sceptycy zauważają, że bardzo się kontroluje, co podważa naciski ze strony obrony, że Richard jest umysłowo chory. Do tej pory, począwszy od tej pierwszej sprawy w dwa tysiące dziewiątym roku, była to jedna z głównych linii obrony. Również wcześniejsze zachowanie Richarda, takie jak obojętność, jąkanie się, pozornie mimowolne odruchy, zdają się teraz wy, wy, <laughs> przepraszam, wyreżyserowane na potrzeby minionych procesów. A teraz jakby zmieniono taktykę. To właśnie teraz, w dwa tysiące czternastym roku dopiero, Roszkowski po raz pierwszy zwraca się do rodzin. Wycierając nos w rękaw, mówi spokojnie. Tłumaczę? Jest mi naprawdę niezmiernie przykro, że to się wydarzyło. Przepraszam za ból, jakiego wam przysporzyłem. Odpierając zarzuty sceptyków o rzekomo sfałszowanej chorobie psychicznej Roszkowskiego, jego adwokat Michael Courtney zasiada, przepraszam, zawiadamia sędziego Johna Bleuego, że aktualnie stan Richarda poprawia się, a zdiagnozowane u niego zaburzenia urojeniowe są w remisji. Courtney walczył o Roszkowskiego zażarcie. Tu trzeba wspomnieć też, że to był jeden z najlepszych, najbardziej wziętych adwokatów w tamtej okolicy, w tamtym czasie i do tej pory nie przegrał jeszcze żadnej sprawy w swojej karierze, w której wyrokiem byłaby egzekucja więźnia. Posunął się nawet do stwierdzenia tutaj w tej konkretnej sprawie i cytuję szokujące słowa. Dziecko nie cierpiało aż tak bardzo, jak to przedstawia oskarżyciel. Mówiąc oczywiście o dziewięcioletniej Kylie. Hmm.
Ostatecznie dwudziestego drugiego maja dwa tysiące czternastego roku Richard Roszkowski zostaje skazany ponownie na śmierć. Ciekawym faktem jest, że ten sam sąd w Connecticut, który w dwa tysiące czternastym roku wydał ten wyrok, rok później orzekł, że kara śmierci niezgodna jest z konstytucją. Ale to raczej jest zagwozdka na inny film. Tak czy inaczej, Roszkowski opuszcza sąd, zmierzając w kierunku celi śmierci, jako ostatni człowiek w historii Connecticut skazany na egzekucję. Dołącza do dziesięciu więźniów już oczekujących na tę karę. Jego obrońcy nie poddają się jednak. Jedna z publicznych obrońców, która została jemu przyznana, Corian Mainville, nalega, że Roszkowski został skazany niesłusznie. Cierpi bowiem na urojenia paranoidalne, ponadto w trakcie zbrodni był pod wpływem silnych narkotyków. Mainville żąda ułaskawienia Roszkowskiego i mówi, że, cytuję znowu w moim tłumaczeniu, państwo będzie musiało najpierw zabić mnie, nim pozwolę, żeby zabiło mojego klienta. Bardzo mocne słowa. I tak, w dwa tysiące osiemnastym roku po wniesieniu apelacji Richard ponownie staje przed sądem. Rodziny ofiar raz jeszcze oddrapują stare rany. Matka Gaudeta Eileen łka i nie przynosi jej żadnego pocieszenia, kiedy Roszkowski wyznaje, że dziś żałuje za to, czego dokonał. Zwracając się do sądu, Roszkowski mówi: Wysoki sądzie, bardzo żałuję tego, co wydarzyło się tamtego konkretnego dnia. Nie mogę teraz tego zmienić. Nie pamiętam, co się wtedy wydarzyło, ale nigdy nie chciałem nikogo zabić i bardzo przepraszam. Sędzia John Blowy, ten sam, który wydał na Roszkowskiego wyrok śmierci cztery lata wcześniej, wydał nowy wyrok w sprawie. Prawnie nie mogła to już być kara śmierci. Pamiętajmy, że sąd w Connecticut uznał, że kara śmierci jest niezgodna z konstytucją. Roszkowski zatem odsiaduje teraz wyrok dożywotne, dożywotniego więzienia, bez możliwości ubiegania się o przedterminowe zwolnienie. A jaki wyrok byłby sprawiedliwy waszym zdaniem? Dajcie znać w komentarzach. A tymczasem dziękuję za uwagę i spotkajmy się niebawem w następnej Celi Śmierci.